Dzień dobry, moi mili Państwo. Ja, słuchajcie, od 2 dni chodzę taka spuchnięta na twarzy, dlatego że teraz jest długi weekend, dziś mamy Święto Niepodległości. Maksiula na weekend był u Kuby, więc gdzieś tam ja przez te dni no mogłam sobie pozwolić na takie <laughs> dłuższe spanie do godziny 9, 10. I szczerze mówiąc, nie służy mi to w ogóle. W ogóle. Nie wiem, ja po prostu gorzej się czuję, jak dłużej śpię, niż jak śpię krócej. Ale jak śpię krócej, to narzekam, że śpię krócej i że jestem niewyspana. <laughs> Także git. W ogóle hit jeszcze tego wszystkiego na weekend, na ten długi weekend. Zepsuła mi się zmywarka. Zrobiliśmy sobie kawę. Słuchajcie, dziś taki domowy vlog. Zdrówko. Maksymilian tam walczy u siebie w pokoju, dlatego że kazałam mu sprzątać, bo jest syf. No i moi drodzy, czas wykonać telefon do mojego taty.
Co jest?
Halo ojcze, czy ty dzisiaj znajdziesz dla mnie?
Nie. Nie, dzisiaj ja się nie ruszam nigdzie z domu. Jak coś, to mogę podjechać jutro w trakcie roboty.
Ja jutro jestem cały dzień w salonie.
No to trudno, a ty mi nie będziesz potrzebna w domu tam do tego.
No dobra.
Ja nie chcę nigdzie ci cieszyć. Nie mam nawet jak. Do jutra już wytrzymasz.
Myślałam, że masz dzisiaj chwilę.
Nie mam chwili. Nawet nie mam pół chwili.
No ja też nie mam pół chwili. To jak coś, to wpadniemy, ale nie obiecuję.
Dobra, jak coś to zajedź się, nie obiecuj.
No, dobrze, pa. <laughs> Moje hormony jakoś tak dziwnie buzują ostatnio. A to bardzo dziwne, dlatego że ja tak nigdy nie miałam. Zawsze miałam przed okresem lub podczas okresu, że moje hormony tak strasznie buzowały, że ja miałam momenty, że po prostu sobie płakałam tak o. A teraz jestem po okresie i nie wiem, normalnie mi się chce po prostu płakać. <laughs> Bo już mam łzy w oczach. Wczoraj płakałam chyba 4 razy, ale to w sumie na filmie, bo oglądaliśmy w domu, potem byliśmy w kinie na listę do M, także polecajka, słuchajcie, jak gdzieś tam macie okazję pójść sobie do kina, to idźcie na ten film, bo bardzo, bardzo fajny, tylko musicie oglądnąć wszystkie części te wcześniejsze, nie? Żeby gdzieś tam wiedzieć, być na bieżąco, o może tak. No to co, słuchajcie, zmywarka nie będzie dzisiaj naprawiona, nie wiadomo, czy będzie też jutro, tak na dobrą sprawę. Mnie wypryszczyło, proszę bardzo, panda na brodzie. No i zabieram się za zmywanie tych naczyń paskudnych. Jej, żeby nie było, że wiecie co, ja jestem jakąś księżniczką i ja tu będę zaraz, o Boże, zmywarka się zepsuła, co ja teraz zrobię, nie umyję naczyń, nie ubrudzę sobie rąk. Nie, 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 broń Boże, ja od 3 dni tak lecę, ale no wiecie, kurczę, no jak jest zmywarka w domu, no to fajnie by było z niej korzystać. Jak to jest jakaś pierdoła, typu, nie wiem, jakaś się rura zapchała albo coś, no to fajnie by było to odetkać. No ja takich rzeczy nie potrafię robić, więc trzeba posługiwać się Tatą. <laughs> Boże, co ja bym bez niego zrobiła. Ale koniec gadania. Myjemy te naczynia, wsadzamy jakieś prańsko, bo tego prańska też się nagromadziło strasznie. Nie wiem, może jakiś okład sobie zimny zrobię na twarz, bo serio, tu czuję się strasznie spuchnięta. I będziemy dzisiaj walczyć z rurami. Kupiłam kreta w granulkach i będziemy dzisiaj czyścić wszystkie rury. No, tragedia. Przedwczoraj przyszła mi paczucha PR-owa z Mixa i są tutaj, moi drodzy, takie oto rzeczy. Jest krem nawilżający z SPF-em, więc spoczko. Tu mamy też jeszcze jakiś krem regenerujący do całego ciała, także będziemy sobie testować. Tutaj mamy co? Na oczyszczenie. <laughs> No to się przyda, słuchajcie, bo seria ostatnio troszkę zaczęło mnie wypryszczać. Aż dziwne, no bo ja już się starzeję, więc raczej powinnam, wiecie, już mieć mniej tych wyprysków, a tu się okazuje, że ostatnio ta moja cera, no coś nie bangla z nią i jakiś serum przeciw niedoskonałościom. No to już też jest odpowiedni czas i wiek na to, żeby zapobiegać, moi drodzy, zmarszczkom. Także tyle. Tu już też muszę się pozbyć, słuchajcie, tych wszystkich dyń, bo powiem wam szczerze, że znudził mi się już ten mód taki jesieniary. Już mnie, nie wiem, drażnią te dynie, ten kolor pomarańczowy, nie wiem, z chęcią bym już się po prostu tego wszystkiego pozbyła. I chyba dzisiaj będzie ten dzień, że po prostu ja wszystkie te dynki pochowam. Co prawda jest 11 listopada i jeszcze do świąt daleko, ale kurczę, no nie wiem, no po prostu <laughs> drażni mnie po prostu ten wystrój tego wszystkiego, nie wiem, nie podoba mi się to.
Masz, masz, Dąbrowski, ziemi łaskiej do Polski, za twoim przewodem, który się...
<laughs> Jak ty ładnie śpiewasz normalnie. W przedszkolu uczone było? Ta?
Masz, masz, Dąbrowski, ziemi łaskiej do Polski, za twoim przewodem, łącznie z semaforem.
Piękny tu jest Armagedon, co? Słuchajcie. O! No właśnie. Max ma teraz, słuchajcie, taką fazę, że nie bawi się ogólnie jakimiś zabawkami, tylko teraz jest fazka właśnie na jakieś kartony, jakieś wycinanki.
I...
Dobrze by było zrobić tutaj jakieś generalne sprzątanie. W sumie ostatnio też robiliśmy generalne sprzątanie, pozbyliśmy się chyba 3 reklamówek zabawek, ale tym razem ściągamy wszystkie ozdoby właśnie halloweenowe. O, tutaj. A gdzie ten duch? Był jeszcze duch. Gdzie jest duch? A tu duch. Duch był tam zawieszony, ale chyba spadł. Tak? No to wychodzi. I co też chcę się, słuchajcie, pozbyć tutaj tej komody, tymi organizerami i wrzucić mu zabawki tutaj do tego organizera małego, dlatego, że tak na dobrą sprawę serio, tych zabawek już jest coraz mniej, a to tylko niepotrzebnie zajmuje miejsce. A ty, poczekaj, bo ty nie miałeś posprzątać w pokoju?
Tak, a mogę coś ci powiedzieć?
No.
A wiesz, co ja będę chcieć?
Co?
Małe autko bagi. No, jak mi przyjdzie od taty, to będę miała od ciebie.
No, pewnie, pewnie. A ja pieniążki skąd wezmę? Na to?
Z pracy.
Z pracy. A, ty myślisz, że mama tyle zarabia, żeby takie drogie rzeczy kupować?
Tak.
No nie, właśnie, mój drogi.
Właśnie. Ej.
No właśnie nie. A wiesz, że niedługo jest Mikołaj i patrzy, czy dzieci są grzeczne, czy nie?
Nie.
No, a ty chyba grzeczny nie byłeś w tym roku, co?
Może nie.
No, więc chyba prezentów pod choinką nie znajdziemy.
Ty też.
Ja byłam grzeczna.
Ty byłaś.
Byłam. Brudna sprawa ci powiem, dziecko.
Ja chcę umyć.
Tak?
Tak.
Ty więcej tutaj wody zużyjesz, niż to wszystko warte jest, dziecię kochane.
Ja bym chciał, żeby ta cała rodzina była bogata.
Zlewu.
Bo będziemy mieć ochroniarzów, mamo, co?
Co to znaczy dla ciebie być bogatym, co?
Wtedy będzie się mogło kupować, co tylko się chce.
A co źle ci jest, tak jak jest?
Tak.
Masz co jeść, masz nowe zabawki, masz w co się ubrać.
Wiem, mam. Wiem, ale nie... Wiem, ale nie mamy diamentów i złota.
Diamentów i złota nie mamy.
No.
A po co nam takie coś?
No bo ja bym chciał.
A po co? I co ty byś z tymi diamentami zrobił i z tym złotem?
Bym zobaczył, co jest w środku diamenta.
No i to, aj Maksymilian, takie bzdury gadasz w ogóle. Wiesz, co babcia Tereska powtarza?
Co?
Wiesz, co jest najważniejsze?
Co?
Zdrowie. Bo jak ma się zdrowie, to ma się wszystko.
Mama, co to jest za pudło?
Paczka moja.
A co tam jest?
Kosmetyki na pryszcze i na zmarszczki. A jak twój ząbek?
Dobra, nie wypadł. Ja go tak ruszam mocno sam.
To tego ruszaj, bo tam dwa rosną.
Wiem.
I jak nie wypadną ci te zęby z przodu, to... Strasznie się rusza ten ząb, pokaż. Ten jak tam ci wyrósł mocno. Ja cię sunę. A weź poruszaj paluszkiem. Ale one się strasznie ruszają. Jezus Maria, dwie jedynki z przodu mu się ruszają. Dolne. I już nam tutaj ząbki z tyłu wyrosły, więc trzeba, kurczę blaszka, no szybko jakoś gdzieś tam się tych ząbków pozbyć.
To spróbujmy wyciągnąć.
Ruszaj. Jak wyciągnąć? No nie musisz ruszać, ja ci nie będę wyrywać tych ząbków. Ruszaj tak paluszkiem mocno. Mocno ruszaj tym paluszkiem. Ja... O Jezus Maria! <laughs> Ruszaj, ruszaj. Bo będziesz tak na Nie mogę na to patrzeć, bo... Sytuacja, moi drodzy, z tymi ząbkami wygląda tak, że w środę albo we wtorek, jak myłam Maxowi ząbki z rana, zauważyłam, że dwa zęby mu się ruszają, właśnie te dwie jedynki na dole. I powiem wam, że <laughs> przestraszyłam się, mówię, ja pierdzielę, co jest grane? On ma 5 lat, dopiero co prawda w czerwcu, boże nie w czerwcu, tylko w kwietniu, już 6. Ale tak sobie myślę, kurczę, no on jest chyba zdecydowanie za mały na to, żeby gdzieś te ząbki już mu zaczęły wypadać. I tak się przestraszyłam, mówię, ja pierdzielę. Patrzę tam troszeczkę głębiej, a tam dwie jedynki mu już wychodzą. Znaczy jedna mu już wyszła, taka ta koronka, a drugi ząbek już tam się powoli przebija przez te dziąsełko. Także wiecie co, no nie szarpię mu za te ząbki, gdzieś tam mu mówię, żeby języczkiem wypychał tego ząbka, bądź ruszał sobie paluszkiem, tak żeby wiecie, po prostu go nadruszać i może gdzieś tam sam sobie wypadnie. Ja boję się takich rzeczy, szczerze mówiąc, nie mam zamiaru gdzieś tam szarpać za tego zęba, bo boję się, że gdzieś tam te dziąsło uszkodzę albo coś. Jak ma wypaść, to wypadnie sam. Te ząbki już tak fajnie się biorą i się ruszają, więc myślę, że to jest kwestia tygodnia, półtorej i mu wypadną, ale powiem wam, że od razu z partyzanta wzięłam i pisałam w internet, ile lat mają dzieci, jak wypadają mu, zaczynają wypadać im pierwsze ząbki. I tam właśnie pisało, że 6-7 lat, więc sobie myślę, no dobra, no w sumie 5,5, no to to jest taki git wiek, także no czekamy. Czekamy, słuchajcie, na pierwszego zęba. Ja czekam na pierwszego zęba, a Max czeka na wróżkę zębuszkę, no bo wiadomo, kasa. No coraz to lepiej tutaj wygląda. Trzeba będzie jeszcze pozamiatać i pozbyć się tych właśnie halloweenowych ozdób. Max teraz pakuje wszystkie zabawki z tych organizerów do jednego organizera. Pucujemy tą komodę. No i co? Wystawiamy. Oddamy ją za friko komuś. Na pewno komuś się bardziej przyda niż nam. Czemu za friko? Dlatego, że ona nie jest w idealnym stanie. Co prawda teraz jest brudna tutaj, ubrudzona tymi farbkami, ale gdzieś tam ma takie, wiecie, odpryski, tutaj też jest troszeczkę porysowana. Jak ktoś na przykład będzie chciał się pobawić z szlifowaniem tego i malowaniem na nowo, to sobie to zrobi, żeby to wszystko fajnie, ładnie wyglądało, ale jak komuś to nie przeszkadza, to będzie to tak. Ej, poczekaj, nie, bo chyba te zinksy trzeba będzie dać do jakiegoś innego pojemnika. Zostaw na razie, bo wszystkie zinksy będą...
Ale to nam to...
Czekaj, bo myślę. A ty już to dałeś tutaj, bo ogólnie w szafie mamy taki organizer z takimi tymi małymi zinksami, a wszystkie inne pierdołki, takie właśnie, o, jakieś autka, nie autka, jakieś pomieszczenia, co to w ogóle jest, nawet nie wiem.
Mamuś, a mogę sobie
To trzeba też dać do osobnego pojemnika.
Mamuś, a mogę sobie powybierać dżinsy, którymi będę się bawić?
Co? No ale ty powybierałeś. Max w ogóle wziął sobie pieczątki, odbił na czole.
O Boże kochany.
Ja sobie wybieram.
Nie, nie teraz, nie teraz. Teraz trzeba wszystkie zabawki spakować. Dobra, włóż na razie te zinksy tu, żeby zrobić miejsce.
Ja te duże zabieram. Ja te duże. Bo ja właśnie tam dałam dużego.
I najwyżej później będziemy segregować ten organizer.
Po co ja tam dałem tego dużego?
No bo wiecie, to nie ma sensu tego trzymać, bo no, dość dużo miejsca zajmuje, a jest to praktycznie w ogóle nieprzydatne nam. A tak to będzie miał więcej miejsca do zabawy. Git? Dobra, to ty rób tutaj porządki, a ja idę, słuchajcie, działać z kretem, żeby te wszystkie rury oczyścić. Odgrzałam rosół wczorajszy. O, mam nadzieję, że nie wyleję. Elegancko, Maksymilian już się zajada. I słuchajcie, mam jeszcze dwie paczki do odpakowania. Są to paczki z Temu. Nie mogę ich odpakować na tym vlogu. Zobaczycie zawartość tych paczek w kolejnym vlogu, dlatego że jest to współpraca. Bardzo mnie, słuchajcie, korci. Bardzo mnie korci, żeby tam, wiecie, odpakować to wszystko, zobaczyć. Wiem, co tutaj jest. Znaczy w ogóle wiem mniej więcej, co tam jest, no bo zamawiałam to, tak? Kurczę, no boli, boli serce, ale niestety muszę czekać, bo będę miała dla Was kod zniżkowy, także czekajcie do następnego vloga. A tutaj przyszła nam przedwczoraj chyba, podkładka do fotelika. Już z takim, wiecie, tym dużym fotelikiem się żegnamy. Też będę musiała go wystawić na sprzedaż z taką przedłużką, to się nazywa, coś takiego. Jest to taki pas, który przechodzi przez plecy dziecka na ramię i do tego mocujemy pas, który jest w samochodzie, po to, żeby przechodził przez klatkę piersiową dziecka, a nie przez szyję. Także jest to no, znacznie bezpieczniejsze. Także ciekawa jestem, jak się będzie nam sprawowało. Tutaj mamy o na piciu. Więc na pewno będzie, słuchajcie, nam wygodniej, lżej. Maksymilian też będzie mógł się sam zapinać, więc też gdzieś tam mnie to też obciąży. No i też będzie można dawać tą podkładkę do innego auta. Też nie będziemy musieli się, wiecie, męczyć z przekładaniem tego dużego, gigantycznego fotelika do drugiego auta. Także no zobaczymy, zobaczymy. Jutro będziemy mocować. A ja już przestaję gadać, bo zaraz mi rosół wystygnie. Dobry?
Mhm.
Smak?
No, a ja chciałam taką marchewkę.
Chcesz marchewkę? A ostatnio jak ci do rosołu dałam marchewkę, to nie chciałeś.
Tak, tak.
Mówiłeś, że nie zjesz. No dobrze, no to daj. Idziemy dać dziecku marchewkę.
<laughs> Wiem.
Zjesz? Pokroić ci ją? Czy nie?
Tak pokroić.
Pokroić ci ją? Marcheweczkę. Ostatnio jak dawałam Maksymilianowi marchewkę, to oczywiście było blefu. On nie zje tej zupy z tą marchewką. Także no dobrze, no. Bardzo mnie to cieszy, że chcesz jeść marchewkę, wiesz? Marchewka jest zdrowa.
Bo marchewka jest zdrowa.
Marchewka, ty marchewko, siadaj i zjadaj.
Marchewka też jest bardzo zdrowa i daje witaminki.
Dobrze, to zjadaj tą marchewkę. Trzeba pościągać te wszystkie gadżety.
A ja chcę.
Bo już jest po Halloween.
A ja chcę.
A tu są cukiereczki.
Mogę coś innego? Mogę coś innego cukierki?
No możesz jednego zjeść. Dobra, to. I teraz to.
Tamto i to.
W ogóle ja to też mam dobrą stylówę dzisiaj.
Małą patrz.
Ty jesteś w paski, ja jestem w kratkę. Spodnie vlogmasowe. Do vlogmasu jeszcze kupę czasu. Tu żelek jakiś.
No, ale smakuje guma, prawda?
Jabłkowy.
No.
Mhm.
Ale mega dobry.
Mhm.
A wiesz, to jest za tym? Już jaki Armagedon?
A kto ten Armagedon będzie sprzątał?
A wiesz, ile tam już żelków starych?
<laughs> Będzie sprzątał te żelki stare.
Nie. Ja już posprzątałam cały pokój, teraz twoje kolej.
No, <laughs> to jest twój pokój, a nie mój, gościu. Tu jeszcze są jakieś pająki,
I nietoperze.
nietoperze, szkielety.
One świecą.
Ile tych szkieletów? Dwa były tylko? Nie było więcej?
No, bo ja dałem babci jest.
A to co może zostać jeszcze, co nie?
Tak, jeszcze do końca dnia.
No. Robimy z Maksymilianem porządki w szafie, nie w szafie, w jego pokoju i coś takiego znalazłam. Nie wiem, czy ja wam pokazywałam to gdzieś w jakimś vlogu, ale w każdym razie jak Max się urodził, dostał od swojej chrzestnej taką szkatułkę i jest mega słodka. Słuchajcie, tutaj pisze właśnie Maksymilian, jego imię, dzień, w którym się urodził, rok, o godzinie 11:35, mierzył 55 cm i ważył 3660. Nie ma tutaj jakoś bardzo dużo rzeczy. Wiem, co tam jest. Ty, nie wiem, czy ty wiesz. Nie wiem, czy dla was może być to obrzydliwe, ale wiem, że moja mama też takie coś mojego miała.
Nie wiem.
<laughs> Więc tak, co my tu mamy? Tutaj są takie, bo on to właśnie dostał, że były tutaj pieniążki właśnie na ząbki, na drobne wydatki. Co tu pisze jeszcze? Na zdrowie. Co tu pisze? Na szczęście, na pierwszy kroczek. Także takie są tutaj pierdółki. Tutaj, słuchajcie, mam jego pępowinkę, ale nie będę wam tego pokazywała, bo jest to, no wiecie, nie.
No. A patrz ty.
A tutaj, mój drogi, wiesz co jest? Wiesz co to jest?
Co? Nie.
To są twoje pierwsze ścięte włosy. Serio. To są twoje pierwsze ścięte włosy.
Nie, muszę to mieć na rękę.
Nie, nie będziemy tego brali i otwierali. No bo to jest w woreczku zapakowane i zaraz się to rozwali.
Dlaczego?
Także to nie upadnij, Max, z tego krzesła.
Ja się tego boję.
Boisz się? Pierwsze ścięte włoski twoje.
A co tu jest napisane?
A tutaj jest życzonka. Zaraz ci przeczytam. Także mam nadzieję, że jak wypadnie pierwszy ząbek... No tak, poczekajcie, bo to wróżka zębuszka przecież zabiera. No, dobra. <laughs> Pakujemy tutaj.
Czytamy.
Czekamy na ząbka, żeby...
Czytamy. Czytamy.
Co? Czytamy? No dobra. Snów kolorowych, zabaw szalonych, przygód wspaniałych, przyjaciół doskonałych, góry słodkości, mnóstwa radości życzy matka chrzestna Klaudia i wujek Oskar.
Oskar? Kto to jest Oskar?
No. No mąż cioci Klaudii.
A, tak.
No.
To była od cioci Klaudii?
Mhm, to swoja chrzestna.
A to była moja matka?
Matka chrzestna. Matka chrzestna. Normalnie aż się muszę pochwalić. Zobaczcie, Maksymilian z miotłą i ja mu nie kazałam. Sam wziął miotłę. <laughs> Przesunął w ogóle sam regał. Jest on tutaj, za chwilę przychodzi znajoma, będzie ten regał zabierała. No i co? I ten... No.
I by tak długo jej nie zajął, bo stąd to by musiał to, a to tam.
Mhm. To stanie sobie w tym miejscu. Tylko no wiadomo, będziemy musieli jeszcze... O Jezu, jakie to jest ciężkie.
I będzie jeszcze telewizor.
No, pomyślimy z tym telewizorem jeszcze, pomyślimy.
Ej!
Od razu więcej miejsca. Także git, spoczko, bo akurat zobaczcie. To są Maxa zabawki i tak na dobrą sprawę jeszcze pół z tego kosza to są zinksy, którymi się nie bawi, które gdzieś tam chcemy w przyszłości sprzedać. No i tyle. I tutaj, proszę bardzo, ma swoje stanowisko pracy, gdzie tak na dobrą sprawę spędza dzień przy biurku, bo tak jak mówiłam wcześniej, on gdzieś teraz tak wycina, maluje i takie różne pierdółki, tak samo ma i tutaj miejsce na pierdółki, i tutaj, i tutaj, i tak samo pod łóżkiem, i też w szafie, więc po prostu ten regał jest nam zbędny.
Właśnie
Gdzie ta sprząt... A tu jest pan sprzątacz. Jezus Maria.
jeszcze za łóżkiem posprzątać.
No, jeszcze za łóżkiem trzeba też.
To jest już sprzątać.
Odsuwasz? To czekaj, ja ci... O, gościu! Ej, Max, ty tak uważaj, bo ty nie powinieneś sam tak brać i przesuwać tego. O, matko, bo... Ej, ja nawet wam nie będę pokazywała, co tam się dzieje, ale proszę bardzo, skarpety są. Zawsze jak Maxa rano ubieram, szukam mu skarpetek, to nigdy nie ma skarpetek. Proszę bardzo, są skarpetki. Max ma fazę, że w nocy ściąga skarpetki i rzuca za łóżko.
Nie!
Także, o, proszę, proszę bardzo. No ładnie. Dzisiaj dzień sprzątania.
I dzień rozrabiania.
No też, po części trochę tak. Spodnie 3/4, czyli wszystkimi świątecznymi piżamkami się żegnamy, mój drogi. Myślałam, że może będzie coś dobrego w tym roku, ale nie, o poczekaj, te są dłuższe. Chodź tutaj, pokaż.
To są skuteczne?
No, to też jest za małe. Poprzymierzamy wszystkie te kurtki, wszystkie... A nie, czapa jest git. Czapa jest git, tylko trzeba ją wyprać.
A patrz, mamo, a patrz, patrz.
Dobra, czapa jest... A pokaż te spodnie, bo w tamtym roku te spodnie były na ciebie za małe. Za duże znaczy. Ale specjalnie dawaj szkitki. Specjalnie je zostawiłam.
Chyba będą dobre.
O, a na desce snowboardowej albo na nartach będziesz w tym roku jeździł?
Nie, niech nie chcę.
Czemu? Ale w ogóle czy będziesz jeździł?
Będę, bo mi się chce.
Ta?
Ale...
A pamiętasz, jak w tamtym roku jeździłeś?
Mhm.
Co ci się bardziej podobało? Narty czy deska snowboardowa?
Te dwa, bo już nie wiem.
Już nie pamiętasz? Trzeba będzie spróbować na jednym i na drugim, co?
No, ale te dwa. Te dwa.
Właśnie są na ciebie tutaj jakieś szelki, albo może jakieś szelki byśmy kupili. Bluza też za mała.
Nie.
No tak. Już wyrósł!
Daj mi się...
Cholera, wyrosłeś! Masakra po prostu. Dramat! Co roku nowe ubrania. To jest obłęd po prostu. Regał zabrany, podłoga wypucowana, kuchnia ogarnięta, prańska się robią. Także dzisiaj taki naprawdę bardzo, bardzo, bardzo domowy dzień. Dzień. <laughs> Bardzo domowy vlog. Nie. Ej, serio, mam dyntkę, wiecie? Jestem już trochę zmęczona, a chciałabym jeszcze dzisiaj zrobić generalne sprzątanie u Maxa w szafie, bo tam serio jest dość sporo ubrań. Trzeba zrobić renament, popatrzeć, czy te wszystkie ubrania takie, wiecie, zimowe, ciepłe są na niego dobre, bo coś tam patrzyłam teraz mniej więcej, ale to tylko spodnie i kurtki, a to wiadomo, jeszcze bluzy, czapki, jakieś rękawiczki, ciule mule. Także będę się z wami już żegnała. Idę ogarnąć tą szafę, bo już nie będę was tutaj zanudzała ogarnianiem szafy Maxa. Boję się, <laughs> co tam może być, kurczę blaszka. Także co, widzimy się w kolejnym vlogu. O, słyszę, że chyba sąsiad remont robi. Pa!